Siemano, dzisiaj będę mówił, jaki jest najlepszy browser, czy jaka jest najlepsza wyszukiwarka na w ogóle online, tak? W tym momencie Google albo Explorer, czy tam inny Opera, to jest przestarzałe i można położyć je na półeczkę. Dlaczego? Bo tam one są wszystkie właśnie kontrolowane przez jakieś tam firmy, czy tam agencje, tak? A tutaj Brave jest niezależną wyszukiwarką taką, że blokuje reklamy i wypłaca nam, którzy używają tą właśnie wyszukiwarkę, w takiej właśnie walucie, BAT się nazywa, tak? Tutaj widać, że tutaj mam 2 dolary, tak? Nazywa się BAT. No, BAT w tym momencie jest po 1,10 dolara, tak? To czyli tam może jest po 4 prawie złotych, tak? I właśnie czemu ludzie zmieniają się właśnie na inną wyszukiwarkę z Google'a i z Explorera. I ten, czemu? No bo tutaj on jest niby the most secure, no bardziej jest właśnie tutaj szczelny i nie przepuszcza żadnych rzeczy w ogóle na zewnątrz, tak? Bardziej szczelny i szybszy niż Google. I właśnie dlatego ludzie go właśnie lubią. Jest dwa razy szybszy niż właśnie na desktopie i na telefonie jest 8 razy szybszy, tak? I właśnie blokuje ponad 129 trackerów na popularnych stronach, które nas śledzą, szukują, dają nam takie właśnie, jak tam wyszukujemy na przykład komputer czy iPhone, to wtedy będzie wszystko, będziemy mieli reklamy tylko o iPhone'ach i komputerach, tak? To to nas właśnie blokuje i nie zdradza na naszej tożsamości, ponieważ jest połączone.